Witajcie widzowie w kolejnym odcinku, tym razem na modach, żeby trochę odpocząć od tego budowania całego. I niestety miał być odcinek jeszcze przed świętami, ale się nie udało. Mam aksolotla. I tak, bo jest nagrany odcinek, ale w ogóle nie ma jakby dźwięku, że mikrofon mi się jakoś popsuł i audio nie ma w ogóle, w sensie, że nie słychać nic, co mówię, więc szybko skrócę. Byłem w tym mieście podziemnym i dostałem kilka rzeczy, tam kilka potek, spodnie, książki, dwa diamenty, tam trochę materiałów, takich nieważnych rzeczy. Dwa name tagi, jeden użyłem. Te rzeczy, fajne spodnie nawet. I to chyba wszystko. No i najważniejsze aksolotla. A, i jeszcze tutaj mam dysk muzyczny, ale nie wiem, gdzie go wsadzić. Po prostu położę tu. I przy okazji, bo później zapomnę, gdzie to się robiło. No. Bo ja zawsze zapominam to postawić. A teraz to mam już zapisane, bo ja miałem już to dawno temu, ale ja za każdym razem nie pamiętam. Tylko to będzie pokazywało, ile jest. Pokazuje, no i fajnie. O ty dziadu. Ajdź. Jakieś też takie nożyki z zombie wypadają, które dają szybkość, ale nie wiem jakim cudem. Jeżeli się je połączy w craftingu, to wychodzi żelazna łopata. Są bardzo dobre na creepery, bo mogę... Mało zadają, ale są całkiem silne. W sensie, bo speeda dają przy uderzeniu. Więc jeżeli walczę z creeperem, to mogę... O, i odbiec. A to mi się przyda bardzo do robienia amunicji do mojej broni. Jest fajnie. Ojeju. Ale zawsze jest lepszy sposób niż po prostu używać jakiegoś nożyka. Broń rozwiąże każdy problem. No właśnie.
No. O. No i pięknie. I nie wiem, czy ktoś z was jeszcze pamięta, w którymś z odcinków jeszcze jak były te moby z poziomami. Chyba że to ja sam nie pamiętam, w którym to było, ale jakoś tak niedawno. To był... Znalazłem taki spawner i ja bym chciał tam wrócić. Chyba nawet tutaj gdzieś jest, z tego co widzę. O, to mi się przyda. Ale to nie teraz, bo znalazłem jakąś inną jaskinię. Zobaczmy, może to będą diamenty. Ja już widzę żelazo, więc fajnie. Oby były diamenty. Wcześniej się też zaopatrzyłem w sporo amunicji, więc powinno być ok. Potrzebuję się do wody dobrać, bo ja nie mam tego w ogóle. Jednak na chwilę wracamy na górę. Ojej, kolejny. Czemu się kręcisz? Ty dziadu jeden. Nie spycha się ludzi. Gdzie to się zaczyna, bo ja muszę wodę pobrać. Ojeju, aż tak daleko? No nic, ja będę bardzo potrzebowała wody i nie wiem, czy nie zrobić sobie takiej z diamentów, takiej. By się bardzo przydało. Bo jeżeli ja idę do jaskini, no to raczej na dłużej, a bez tej wody to długo tak nie ten, szczególnie, że bez niej to regeneracji nie ma. Myślałam, że tutaj zginę, ale na szczęście nie. Jeszcze żyję. Prawdopodobnie niestety. Ale jest okej na razie. O Jezu, weź, ty nie strasz. Myślałam, że to coś poważnego, a to przychodzi ci od pleców i cię bije po głowie. Czy to jest normalne? No nie no. Kto tak robi? Spadaj. Jeju, mam do ciebie przyjść? Spadaj. Ej, tak się nie robi. On mnie uderzył. I to było niemiłe.
Złoto też się przyda. Co jest? Patrzcie, jakbym tego złota nie wykopał, to bym nie dostał diamentów, no. A w normalnych wężowicach to tak jakoś się nie dzieje. No nie fajnie. Nie jestem zadowolony. W sensie jestem, ale jednocześnie nie jestem. Dobra, tylko jeden znowu. Znaczy, no. Po pierwsze to gdzie jest ten pająk, bo on mnie denerwuje, a po drugie odwołuję to, co powiedziałem o tym, że jeden diament. Ucisz się. Teraz jest mój moment. Znalazłem diamenty. Gdzie jest ta paskuda? Ja już zaraz zestrzelę. Ale mnie wkurza ten pająk. Tak hałasuje. Ech. A ja cię widzę, ty. Dobra, już nie będę do niego strzelał, bo po co marnować amunicję, jak nawet na mnie nie popatrzył. Nie atakuje? To niech. Ale na ciebie... Brawo, jeden magazynek zmarnowałem, ja chciałem to zrobić. Na ciebie, dziadu, to od razu strzelam. Jakby nie to, że jestem takim jakby rasistą wobec szkieletów, tylko no, nie lubię ich. No, po prostu nie lubię i tyle. No, nie lubię, no. Myślałem, że ty jesteś jednym z nich. Kurczę, tylko teraz w którą stronę iść? Dobra, pójdę tu, a potem się zawrócę, bo tutaj chyba końcówka jest. Bo tutaj z obu stron fajnie wygląda jaskinia. A nie wiem, czy tutaj się nie kończy. Tak, tutaj koniec. Więc wracamy. Ametyst nie, niepotrzebny mi. Więc z powrotem. Kółeczko robimy. Sobie zjem. A. Ja nie wiedziałem co to, ale potem patrzę. A czemu tu jest tyle nietoperzy? Co jest?
Tylko słabą rzeczą jest to, że mi kilof zaraz się zniszczy. Co wcale nie jest fajne. Ojeju. Ja myślałem, że on jeszcze nie zginął i go chciałem jeszcze raz, ale on jednak zginął. Dobrze by było z niego proch zebrać, bo potem amunicja jest potrzebna. Znaczy mam dużo, narobiłem. 15 mam całych magazynków, więc fajnie. Tylko jeden już zmarnowałem przez przypadek. Czy ja widzę diamenty? Na razie nie, ale może zaraz coś tam się wypatrzy. O, jest. Dobra, trzeba ich wyeliminować, że tak to nazwę, bo oni będą mi bardzo przeszkadzać. Ty możesz żyć, bo ty jesteś spoko, ziom. Ty nie atakujesz, ty nic nie robisz złego. Gdzie ja te diamenty widziałem? Tutaj gdzieś? Chyba nie. Gdzie one? One tutaj były? Czy gdzieś indziej? Jeszcze raz. Jeszcze raz trzeba wejść, bo ja już nie pamiętam, <laughs> gdzie ja je zauważyłem. A, już widzę. Ty dziadu. Nie lubię tak szkieletów, naprawdę. No weź, bo ja nie wykopię. No, dziękuję. Dobra, nie ma żadnych innych. Więc chyba idziemy dalej. Tylko nie wiem, czy tam, czy tu. Najpierw tutaj w sumie się przejdę. Dobra, sobie wybuchnij. No dobra, wybuchnij sobie.
Mnie stać zrobić drugą tarczę. Ojeju, ile was jest? Stop, chwilę. Poczekajcie, panowie. Spokoju. Spokój. I czemu ja ci trafić? Dobra. Ja z wami, panowie, inaczej pogadam w takim razie, jak wy tacy jesteście. Tylko ja nie wiem, jakim cudem creepery giną tak idealnie, a zombie nie. I trzeba je dobić. To jest słabe. Dobra, potem to się napije. Już teraz nie będę. Tam mogą być diamenty. Nikt mnie niech nie próbuje zepchnąć. O, właśnie są. Proszę nie zabić mnie. Uff, ale ile tam potworów. Dobra, udało się. Już myślałem, że nie trafię, ale udało się. Trochę... O, jak ja tego nie widziałem. Paszą won. Jak ja tego nie widziałem, panie. Ja muszę to mieć. Tylko najpierw tutaj trzeba wyjaśnić panu. No. Kurczę, jeszcze raz mogłem strzelić. Dawaj tą marchewkę, bo jestem głodny. Patrz, ile diamentów! O panie, jakie się obłowię dzisiaj. Będę bogaty. Zaraz tylko kilof nowy trzeba zrobić. Bo ten się trochę niszczy. Tylko ja muszę pamiętać o tamtych diamentach. Już 10 jest, o panie. Dobra, chwila przerwy. Więc wyciągnę sobie chwilę. Tutaj nie. Zrobię sobie nowy kilof. O, to będzie bardzo potrzebny.
O nie, najpierw to. W sensie teoretycznie mógłbym zrobić teraz sobie już diamentowy. Ale nie, ja nie chcę. Ojej, a ja teraz dopiero zdałem sobie sprawę, że ja nie mam nic do przepalenia. W sensie mam, ale słabo. Trochę. Dobra, ja tylko 3 i tak potrzebuję, więcej nie. Jakim cudem ja tutaj tak dużo diamentów znajduję, a normalnie nie mogę nic. Czy to nie tak, że to jest jakoś ustawione? Proszę pana, proszę mi powiedzieć. No, to dobra, to już okej jest. No, dawaj dalej. To trzeba by zrobić. To fajnie wygląda. Dobra, tak zrobię, bo nie chce mi się wyświetlić. Chyba że ja ślepy jestem. Raczej myślę, że to drugie. <laughs> Ja będę zadowolony nawet z jednego. 11 to jest sporo. Spodnie już mam, więc minus jedna część zbroi do zrobienia. To tylko lepiej i lepiej. Za każdym razem, jak się pomniejsza ta ilość, to coraz lepiej. No, proszę, kogo my tu mamy? Czyż to nie diamenty? A ty czego tu? A spadaj. Ja muszę stąd iść, bo mnie trochę gorąco. Muszę odejść, bo tutaj i tak gorąco tam na dole. A ja nie chcę się zacząć palić czy coś, więc trochę odejdę. O, kolejny. I to nie jeden.
O, i tu kolejny. Opłacało się odejść od tej lawy. Już 16. Tutaj będzie 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Zakładając, że nic pod nimi nie ma. Więc no, już cała zbroja gotowa. O proszę! O proszę, proszę! A co my tu mamy? Diamenciki. Oj, to bolało. Dobra, teraz potem. Tak szybciutko, bo zaraz się gorąco zrobi. 24. A tam jeszcze zostało. O, i tutaj jeden, który ominąłem jakimś cudem. Chyba że one się same tak spawnują. Bo tak na wszelki wypadek, jakby coś próbował kolega. Ale opłacało się tutaj tak jeszcze podkopać, bo plus 2 znalezione to już 27 i tam jeszcze 4, przypominam. A może i nawet więcej niż 4. Więc jestem strasznie zadowolony. No i proszę, nawet nie mógł zareagować. Szczerze? Zasłużył. Kolejny? Kolejny? Naprawdę? Myślicie, że macie ze mną szans? Szansę? Nie szans? Bo właśnie zero. Bo, kurde, co ja gadam? Właśnie szans to macie zero. Ty głąbie. Głupi piasek. W sensie to nie jest piasek, ale to jest kuzyn piasku. Spadaj. Nie wiem, to jest żart.
No. Co to miało być? Ile tam ich było? No, nie ten guzik. Znaczy w ogóle nie ta rzecz. Patrz, ile ich tam jest. Patrz, ile ich tam jest. To się nie spawnuje tak normalnie. To nie jest normalne. Akurat jak diamenty znalazłem, no. Dobra, po prostu pójdę je sobie wezmę. Myślałem, że zginę. Ale jak ja zombie nie lubię teraz. Czemu ich tak dużo jest? Nie, no dobra, i tak szkieletów bardziej nie lubię, ale... Czemu tak dużo ich było? I ogólnie to chyba <laughs> trzeba się wynosić, bo ja już nie mam wody. W sensie, dobra, w sumie jednak mam. Mam wiaderko, ale wiaderko to jest na takie okazje jak wtedy, jak schodziłem wcześniej, albo jak teraz sobie zszedłem. Zeszedłem. Dziękuję. To ja już może będę wracał. O, idealnie nade mną jest dom. 31 diamentów. Ja naprawdę diamentów <laughs> znalazłem dzisiaj więcej niż żelaza. W sensie znalazłem żelaza więcej. Wykopałem mniej.
O tak, powiedzmy. O! Coś tak czułem, że wychodząc jeszcze coś znajdę. O, i kolejne. Czy to jest taki dar na nowy rok? Od świętego Mikołaja? Nie, no to ewidentnie to. To niemożliwe, że ja tyle diamentów zdobywam normalnie. Tylko proszę, proszę nie bana. Ja nie chcę bana. Ja nie używam X-raya. Proszę pana, ja nie chcę bana. Chwilę, bo tu gdzieś był chyba jeszcze jeden. Może? O, tu. No. Ja przysięgam, że ja nie ustawiłem tego filmu. Naprawdę. To jest szalone. Jakim cudem? 41! No to już nie jest normalne, no. Jak powiecie, że jestem cheaterem, to się nie zdziwię. No. Akurat tam, gdzie szedłem, to się pojawili, ale fajnie. Dobra. To będzie dużo kopania. Dobra. Już tutaj się wykopię, niech będzie. Jakby chodzi mi o to, że ja się wykopię w środku tej takiej jakby góry. Tylko oby nie w dom. No ty... Czemu on spycha? On wcześniej robił tak, że ci na łeb spadał i cię uderzał mocno. A teraz cię spycha, tak? No ja się tak nie bawię, kolego. Proszę zaprzestać. Ale o, ja już widzę na mapce ląd, co znaczy, że jestem blisko. Zrobiłem ten kilof i on już ma połowę wytrzymałości, ale fajnie.
Wreszcie. O, a ja zapomniałem, gdzie ja postawiłem te kowadło, które użyłem do zrobienia tego name taga dla Zbyszka. A tutaj jest. Tu na górze zostawiłem, a zapomniałem. Zbychu, chodź, to ci pokażę, co dostałem. Zrobiłem tutaj takie wejście. Zbychu, patrz. Patrz, Zbychu, 41 diamentów. Chcesz? Ej, ale nie kradnij. Ej, ale to jest moje. Zbychu, nie kradnij. Ale to byłoby słabe, jakbym teraz zginął. I prawie to się stało. Jakim cudem ja to robię? Że ja tak łatwo ginę zawsze. Myślę, że dość emocji na dziś. Tyle rzeczy się stało, że ja nie rozumiem po prostu. Więc będę kończył odcinek. Widzimy się już w nowym roku. Trzymajcie się. Cześć!